Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie sałatki majowej. Do przygotowania tej sałatki będę potrzebowała sałatę. Mam taką karbowaną. Możecie użyć również sałatę masłową. Poza tym dwa pęczki rzodkiewek, szczypior, taki szczypior sałatkowy, 3 ugotowane na twardo jajka, ogórek. Poza tym możecie użyć zwykłych orzechów, bakalie. Ja mam orzechy nerkowca oraz żurawinę. Poza tym pieprz, sól, sok z cytryny będzie potrzebny, 3 łyżki jogurtu naturalnego, 2 łyżki majonezu oraz ser, twaróg 230 gramów. Czyli zaczynamy. Zacznę od udekorowania talerza. Na samym spodzie talerza wyląduje sałata. Pamiętajcie o tym, żeby warzywa wcześniej umyć. Talerz będzie udekorowany sałatą. Jest sałata wyłożona po całości. Następnie wykorzystam szczypior. Odetnę tylko końcówki, a tą białą część również wkroję do sałatki. Zbliża się majówka, więc ta sałatka będzie idealna do postawienia na stół przy naszych daniach z grilla. Myślę, że tyle szczypioru wystarczy. Te najgrubsze łodygi już zostawię. I szczypior ląduje w sałatce. A nawet ta cebulka szczypie w oczy. Następnie pokroję rzodkiewkę w plasterki. Pamiętajcie o odcięciu końcówek.
Przy tej sałatce będzie trochę zabawy przy krojeniu. Oj, uciekają mi rzodkiewki z deski. Moje utalentowane dziecko śpiewa, jak chyba słyszycie. Możecie również tą sałatkę przygotować w salaterce. Ja postanowiłam przygotować na talerzu. Wtedy te warzywa nie będą tak wszystkie ściśnięte. Będzie widać, z czego składa się ta sałatka. Jest. Rzodkiewka została pokrojona. Kolejnym etapem będzie pokrojenie ogórka. Ogórek kroję w kostkę. Ale najpierw muszę go obrać. I kroję ogórek w kostkę. Po jednej stronie wykładam ogórek i po drugiej stronie. Teraz jajka, 3 jajka, kroję w ćwiartki i układam. Teraz kroję ser. Możecie wkruszyć, możecie wkroić, tak jak Wam pasuje. Możecie nawet, jak Wam się uda, zetrzeć na tarce. Jeszcze trochę orzechów nerkowca. I tak. Jogurt. Do jogurtu dodaję majonez. Mieszam.
Trochę soku z cytryny. Jakieś dwie łyżki dodałam. Dokładnie wymieszajcie. Sól i pieprz. Dozujecie według uznania oczywiście. I sos ląduje na sałatce. Nie musicie całego sosu od razu wykładać. Możecie zostawić sobie do polania na talerzu. I sałatka gotowa. Zobaczcie, taka typowo wiosenna, majowa sałatka. Zapraszam, przygotujcie ją w domu. Nie pożałujecie. Sałatka majowa gotowa. Jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie mój kanał Ewa Marchewa. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego.